Witam was w tym odcinku. Dzisiaj mamy nową serię Gospodarstwo po dziadku. Włączymy sobie awaryjne, bo zatrzymałem się, żeby po prostu odpalić nagrywanie, także mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się to będzie fajnie oglądać. No i co, jedziemy na gospo, nie? Poczekajcie jeszcze, ja sobie w ustawieniach muszę poszukać jednej rzeczy. O, dobra. No i dobra, możemy jechać. Tutaj to chyba to było to gospo po dziadku. Ale tak. Hmm. Nie wiem, czy to to. Tak, bo tu były te takie kamienie, to tutaj. Stodoła otwarta? Dziwne. Ciągnik stoi. O kurde. Bez maski? Dziwne, dziwne. Dobra. Polsko tu parkujemy. E, no co, przejdźmy tutaj do tego w sumie. E, dziwne, ktoś pewnie się tu włamał. No nie no, maszyny są. Tylko nie ma maski. Dziwne. No zobaczymy, czy odpali. Aha. Tak jakby kabel raz łączy, raz nie łączy. Albo on po prostu był zepsuty może. Ale no maski to musiał się to ktoś, ktoś się tu włamał na sto procent, nie? Bo widzicie, maski nie ma. No tu jest jakiś drugi ciągniczek. Ale w ogóle to gospo to strasznie tu dużo śmieci syfu. Zanim przejdziemy do tamtego ciągnika, to co my tu mamy? Opryskiwacz. Opryskiwacz, jak opryskiwacz, kultywator. Z wałkiem. O. No. Że jest fajnie. A tutaj... Tu jest bin. Fajnie, tu kolejny syf. Tu widzę, że jakiś ten. Okej, okej. Tu jest traktor. O, ten pali. Ten tu nawet ładnie chodzi. Jedynka. Nie no, on jest fajny. W kolejnym odcinku raczej będzie chód wyłączony. No to co, pojeździmy nim.
Tutaj jest żmijka, już widzę. O, i ją się da wydłużyć. A z tej strony pewnie będzie... O, dmuchawa jest. No fajnie zrobione tutaj dziadek miał. Tu miał o i tu se mógł od razu jak jechał, to tu mógł sobie brać. A tutaj jak jechał, to se tu kiprował. Dobra, jedziemy dalej. Aha, klasik, kombajn. Dobra, nie będę gasił, niech, niech se pochodzi troszkę. Co my tu mamy? O, tu bronę na pierwszy rzut oka. No, trójki wystarczą na pewno. Tu przyczepka, dwukołówka. Nie jakoś dużo, ale też w miarę wystarczająco. O, tu beczka w krzakach stoi. Tutaj obora. O, jest kawałek tej obory. No to dobrze. Tu mamy siewnik. Isaria. Tu chwastownik, o, to on jakiś odmalowany. Jakaś chyba pierwsza rzecz, która jest ładna w miarę. Chwastownik. Tu coś jest? Nie ma nic. No tu jest ten. Do beczki. Do gnojówki. Zaraz otworzymy. No i jest chyba gwóźdź programu. O, tu jeszcze wały są. Nie widziałbym tych wałów, jakbym się tu nie spojrzał pewnie. No, wały jak wały. Wejdziemy sobie. O, coś zgasł. Niby odpalił. Aha, zgasł. Może... Czy, dobra, ja go może nie będę palił, bo on może być po zimie. I tam do niego trzeba zajrzeć. Tu na razie nie. Dobra, ale tu jest dalej. Idziemy. Dobra, otwieramy.
Dobra, jesteśmy widzowie po króciutkim cięciu. No i widzicie, tu mamy motylka. Motyl jak motyl, tu pług. Trójki to pewnie pod tego zatorka. No tu też jakaś dwukołówka. Hmm, no fajnie, fajnie. Tu sobie otworzymy. No dobra, zostawimy otwarte. Nie, no fajnie, fajnie się składa, także pewno kolejny odcinek to będą żniwa. Chyba że teraz tu poszukam pól. Się pole to ja pamiętam, że były dwa. Żeby wziąć polkę i pojechać. Ja chyba nawet wiem, gdzie one były, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Pola na pewno będą chyba obsiane pszenicą, bo on nie siał nic raczej takiego. I to chyba jest nawet to długie tutaj. Tak, to będzie to. Będzie to. Także dobra, to na pewno pole. Oj, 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 drifty polonezem. I gdzieś jeszcze jedno. Tylko ono było tak na odludziu, że tam była gdzieś łąka. Się przez łąkę jechało. Nie wiem, czy nie. Tu nie, tutaj, o. I tu tędy my bokiem zawsze jeździli. No chyba tak, bo tu też jest pszenica jakaś. No i później tędy i tu my kosili. No to to będzie nasza. To możemy na jedno pole w sumie skosić. Ja wiem, mi się wydaje, że jeden odcinek będzie oprowadzenia, a później... O kurde, jak z tego uwaliłem. Gorąco. Właśnie poszukajmy tu gdzieś karszera. Jest tu gdzieś? O, jest! Kurde, bliżej muszę podjechać.
Macha. Tu przeczyścimy trochę. Tak trzeba iść go do malowania gdzieś zawieźć. Hmm. Trzeba gdzieś tu ogarnąć jakiegoś mechanika. Albo se samemu go wymaluję. Patrzcie, jaki on jest porysowany. Ale fele chociaż ma fajne. Czemu ten silnik, dobra, będzie mu. Ojej, przyjadę tu? Przyjechałem. No i co? No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. No co więcej, w kolejnym odcinku pewnie będą żniwa. I spróbuję jeszcze w międzyczasie tego Zetorka podreperować. Spróbujemy co, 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 coś z nim tu jest nie halo. Te przewody tu sprawdzę z tym rozrusznikiem. Może odpali. A maskę to może, kurde, bym gdzieś kupił na Allegro czy na Temu. O, na Temu może by były, na Olixie. Jakieś tanie. Co to za Zetor będzie? Dobre pytanie, to też trzeba będzie zobaczyć. No to chyba wszystko w tym odcinku. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.